Nie.
No spoko. No także następnej edycji po prostu wygrany ma walczyć, w sensie grać, także prawdopodobnie mnie zobaczycie.
Pewnie ogłoszą po gali dzisiaj. Widzieliśmy się na bardzo przypadkowym spotkaniu w Jantarze, tam nagraliśmy wywiad około 15-minutowy, potem z tego co wiem pojechałaś od razu na galę XTB KSW 85, tam niestety poniosłaś porażkę, tak samo jak Wiktoria Czyżewska.
Tak.
I co będzie dalej, bo dużo ludzi o to pyta, gdzie Adrianna Kreft będzie i czy to będzie jeszcze ten rok?
Chciałabym, żeby był to ten rok, ale nie mam jeszcze jasnej odpowiedzi z KSW. Ja zgłosiłam swoją gotowość z tym, że no nie wszystko zależy ode mnie, nie wszystko jest tak, jak ja bym chciała. Prawdopodobnie to będzie koniec, znaczy się koniec, początek przyszłego roku. Ja jeszcze mam kontrakt na parę walk, chciałabym tą najbliższą wygrać i chciałabym rewanż z Jasmin, bo wiem, że mogłam wygrać tą walkę, nie będę teraz gadać, a nie byłam sobą, a to, a tamto. Po prostu następną walkę muszę wygrać w fajny sposób i tym samym zasłużyć sobie na rewanż.
Wczoraj była rewolta, więc powiedz, jak tam się sprawdzili twoi zawodnicy.
No niestety takie, no przykre doświadczenie, bo nigdy takiego czegoś nie doświadczyłam, że na gali wygrywa, trzech zawodników startuje i trzech przegrywa. To jest ciężkie i dość przykre, no ale cóż, no jak to mówi klasyk, taki sport. Nigdy wcześniej nie było takiego czegoś, wiesz, generalnie no ja się śmieję, że zaczęłam złą pasę chyba, wiesz, bo była moja przegrana i teraz chłopaków, no ale nic się nie dzieje bez przyczyny.
Wiesz, no życie toczy się dalej, tylko tak zapytam, czy czujesz się już teraz profesjonalnym zawodnikiem piłki nożnej, bo wasz mecz sędziował Szymon Marciniak, jeden z najlepszych polskich sędziów.
Ogólnie ci powiem, że tak sobie o tym myślałam, że tyle chłopaków by chciało, wiesz, żeby sędziował ich mecz sędzia Marciniak, a ja miałam, wiesz, z przypadku tak naprawdę, bo wszyscy wiedzą, co się dzieje w internecie i dlaczego efekt motyla po prostu, że tutaj jestem, bo się poprzednia ekipa posypała i sędziuje mi sędzia najwyższej klasy, także no taki zaszczyt, nie? Bo mam nadzieję, że go gdzieś złapię i zrobię sobie zdjęcie, bo mega fajnie.
Trochę tak jakby zawodnikowi frikowemu posędziował na przykład Piotrek Jarosz w oktagonie.
No właśnie, to jest na takiej zasadzie. Gadałam właśnie ze znajomą i mówiła, dokładnie tak jest, że niektórzy, wiesz, chcieliby, żeby sędzia Jarosz sędziował ich walkę, się tym jarają, no a friki właśnie tak mają.
No właśnie, gala KSW 85. Odpoczęłaś już, czy już trenujesz, czy teraz nie trenowałaś, a po prostu przyszedł telefon z Move i mówię, dobra, i tak nie trenuję, stanie mi się coś nie stanie, ale jadę na ten Move.
Nie, no ja już trenowałam, może to, nie wiem, nieprofesjonalne, ale miałam walkę w sobotę, a w poniedziałek już byłam na treningu. Także ja i tak non stop trenuję, no ale nie oszukujmy się.
No co ma mi się tutaj stać, wiesz, no nie, no wiesz, no tak, także,
No to nie KSW, no to nie KSW. Ale też więzadła mogą pójść, wiesz, no to jest piłka nożna.
no okej, ale myślę, że poziom naszego teamu i teamu Lexi był dość wyrównany i nie obawiałam się totalnie o moje zdrowie.
Ja myślałem, że powiesz, że wy będziecie mieli przewagę, a tu mówisz, że z teamem Lexi poziom wyrównany.
Nie, w sensie powiem ci tak, one coś tam trenowały, one wiedziały, że będą grać, a ja się dowiedziałam wczoraj o godzinie 15, że gram, <laughs> także taka przewaga, że mogły sobie coś tam trenować, wiem, że trenowały. No okej, przewaga fizyczna, wiedziałam, że nie będą chciały jakoś się tam ze mną ścierać o tą piłkę <laughs> i tak dalej. Ja też bardzo elegancko myślę, że się zachowywałam, bo naprawdę zważałam na to, żeby im krzywdy nie zrobić, żeby gdzieś tam nie kopnąć po kostkach. Także zastawiałam się tylko i nie faulowałam. Także jestem z siebie dumna, że wytrzymałam ciśnienie i nie zarobiłam żadnej kartki, bo każdy obstawiał, że zarobię.
Ale ja mam wrażenie, że na MMA jest taka atmosfera jednak, że nawet jak się nie jest zawodnikiem, to się czuje taką presję troszeczkę psychiczną, że tu jest klatka, że tutaj ludzie się biją, że tu za chwilę poleci krew, a tutaj było bardzo dużo dzieci na tym wydarzeniu.
No tak, generalnie ci powiem, że fajne wydarzenie. I tak jak mówisz, ja wczoraj byłam na gali. Ja wiem, że to jest inny ładunek emocjonalny, bo jeszcze moi koledzy walczyli, ale tak jak wspomniałeś, jest, wiesz, ludzie się biją, leci krew, ktoś może paść nieprzytomny, jest taki stres, taka adrenalina, a tutaj taka zabawa. Ja w ogóle nie czułam stresu, także fajnie.
Tak jakbyś na kawę przyjechała.
No fajnie się bawiłam, jakby sobie po prostu tak towarzysko pokopała w piłkę, w którą nie umiem kopać, ale się nauczę.
A co chciałaś robić w dzieciństwie? Bo właśnie dużo osób, nie każdy chciał być zawodnikiem MMA, a większość właśnie chciała być piłkarzem, wpatrywała się w takich idoli jak Robert Lewandowski, więc co Adrianna Kreft chciała robić w dzieciństwie?
To teraz cię zaskoczę, bo właśnie o tym rozmawiałam też tam ostatnio z moją mamą, że generalnie jak byłam dzieckiem, to trzymałam się z chłopakami, no a chłopacy grają w piłkę. I jak grałam w piłkę, bo chciałam grać w piłkę, ale mama, wiesz, jak widziałam je z okna, nie, z bloku, bo na wiosce mieszkaliśmy kiedyś.
W Tczewie?
Nie w Tczewie, nie, w Dąbrówce, to jest pod Starogardem, taka malutka, ale <laughs> dobry żart generalnie, ja też hejtuję Tczew. <laughs> Także spoko, mogę ci przybić żółwia nawet za to.
Kiedyś mi się przypomniał mi się teraz wywiad z KSW Koloseum na Stadionie Narodowym i taki dziennikarz powiedział Daniel Rutkowski, a może u was w Radomiu by na lotnisku galę zorganizować, bo tam i tak nic nie lata.
Tak, bo to <laughs> dokładnie, dobry żart. Także wracając, grałam z chłopakami w piłkę i mama mi dawała kary i mówiła, że nie mogę grać, bo będę mieć krzywe nogi, także no nie wiem, chciałam być policjantką, jak byłam mała, później w liceum, ale no chciałam grać w piłkę, ale mama mi nie pozwalała.
Chyba mama nie jest zadowolona, że na MMA poszłaś.
Nie jest totalnie zadowolona, no ale to jest moje życie.
A jak się zaczęła twoja kariera w ogóle z MMA? Gdzie poszłaś na pierwszy trening, kto cię na niego zaprowadził, u kogo on był?
Zaprowadził mnie kolega i pierwszy trening był w MMA Team Tczew w moim klubie. Rafał Urbański od początku mnie prowadzi. Przyszłam tak sobie, towarzysko i skończyło się jak skończyło.
Kogo pierwszego rozłożyłaś na macie?
Chodzi ci o treningi, czy chodzi ci...
O treningi, jak zaczęłaś przygodę?
No generalnie tak od razu, z buta, wiesz, przyszłam raz na indywidualny właśnie z tym kolegą i trener powiedział, że mam przyjść na grupę i tak się zaczęło, nie? Trener od początku mnie cisnął, mówił, że nie mam czasu, że muszę cisnąć, cisnąć. Była pierwsza walka semi-pro, przegrana, byłam załamana, a później poszło 10 wygranych i teraz niestety znowu ten przecinek niefajny w karierze, przegrana, ale dalej będzie dobrze.
Jeszcze w tym roku są dwie gale KSW, jedna jest 11 listopada w Narodowe Święto Niepodległości w Radomiu, drugą mamy 16 grudnia. Ja podejrzewam, że te miejsca na karcie już są zapełnione, ale jeszcze nie wiem, jak ta sytuacja do końca wygląda. Na galę listopadową raczej na 90% tak, ale ta gala grudniowa jeszcze nic nie jest powiedziane, więc myślę, że tutaj możesz spokojnie celować, jeżeli jesteś w treningu cały czas, tak jak mówisz.
No spoko, ja jestem na tak, wiesz, ja też sama swoją karierą nie kieruję, bo karierą sportową kieruje mój trener, także no jestem non stop w treningu. Myślę, że tak, ja bym chciała. Nie wiem jak trener myślę, że też będzie przychylny, no ale to wszystko zależy od KSW. Ja w sierpniu też skoczyłam tak, wiesz, ja nie byłam tam planowana, tam była inna zupełnie.
Troszeczkę się popsuła ta jedynka w rekordzie.
No okej, ale ja nie żałuję, wiesz, że wskoczyłam na to zastępstwo, nie żałuję. Myślałam, że wystarczy na Jasmin, nie wystarczyło, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dzisiaj 7 października, więc tak trochę zdziwiłem się właśnie, że ciebie tutaj zobaczyłem, no bo mamy kilka gal wczoraj. Była Rewolta, na pewno jesteś zmęczona, dzisiaj jest jeszcze Strife, jest Babilony, TFL, więc naprawdę można wybierać.
Tak, tak, fajnie, że MMA ogólnie w Polsce się tak rozwinęło i te gale, które były niszowe, przechodzą do telewizji. Strife właśnie jest w telewizji TVN Turbo, Rewolta była w Polsacie, bardzo fajnie. Sport się coraz bardziej popularyzuje, dokładnie, także ja jestem zadowolona i mnie to cieszy.
Popularyzuje. Jeszcze wracając na chwilę do tematu piłki nożnej, w nocy z czwartku na piątek nasi piłkarze z Legii Warszawa zostali pobici w Holandii. Nie wiem, czy coś na ten temat słyszałaś.
Tak, tylko widziałam, wiesz, taki urywek, dokładnie nie wiem, o co chodzi, myślałam na początku, że to fake, ale generalnie nie jestem w temacie, kompletnie nie wiem, o co chodzi. Ale z jakiego powodu ich pobili?
To znaczy było coś takiego, z tego co ja właśnie relacjonował internet, że Piłkarze Legii pojechali na mecz, już się dało od samego początku odczuć taką niechęć po prostu do naszej reprezentacji tam z Legii Warszawa. Po meczu piłkarze się spakowali, nie byli w stanie opuścić stadionu, bo policja zablokowała wyjście i poturbowali, nie to, że służba ochrony, policja poturbowała naszych piłkarzy, chyba dwójka pojechała do szpitala, kilku trafiło do aresztu. No, dziwna sytuacja, to jak ty byś się zachowała jako zawodniczka KSW, gdybyś wychodziła na przykład z takiej areny Gliwice, dzisiaj macie podstawionego busa, czy z jakiejkolwiek innej gali UFC, wracasz na przykład z narożnika i w pewnym momencie służba ochrony mówi, że nie wyjdziesz.
No generalnie ja się nauczyłam, że unikam po prostu zwady, jeśli chodzi gdzieś tam. Ja i tak nie wychodzę zbytnio na miasto, bo nie mam czasu. Bo wieczorami to ja trenuję, ale gdy są jakieś takie sytuacje, że wiesz, widzę parę jakichś tam gości, coś takiego, to ja wolę przejść na drugą stronę, bo ja nie chcę nic udowadniać, nie muszę nic udowadniać. Nie chcę po prostu się mieszać, nie chcę prowokować sytuacji, gdzie ty staniesz w swojej obronie, a ostatecznie to ten prowokator cię oskarży, że coś mu zrobiłeś i masz z tego tytułu problem.
Znaczy, jakby Adrianna Kreft stanęła naprzeciwko mnie, jakbym pracował w ochronie, to ja bym przepuścił, no nie żeby coś.
Nie, no spoko, ale wiesz, różne są goście, zazwyczaj ci, co nic nie potrafią, najgłośniej krzyczą i najgłośniej prowokują, a później też najgłośniej zgłaszają, tak? <laughs> I tyle.
Kasia nam się przygląda, słyszałem, że razem kanał prowadzicie.
Tak, i <laughs> Kasia, nazwa jest tragiczna, ale co zrobimy?
Nazwa jest super. Jak to było? Złomowani? Nie, nie, nie.
Weź złomowani.
Przepraszam. Zajawka i proszę, proszę bardzo, bo tutaj pani się nie podoba. Nie wiem, o co wam chodzi. Słuchajcie, my tą nazwą ją odmładzamy, wprowadzamy ją w nowy świat, więc nie mów nic złego na swoje dziecko przybrane, przyszywane, wypchnięte.
Bo to nie jest kanał dla boomerów, tylko dla gimbusów. <laughs> No.
Ale zobaczcie jakąś grupę docelową na tym kanale?
Generalnie grupa docelowa jest taka, żeby robić dużo wyświetleń.
Ale na jakim kontencie? Na KSW?
Na takim kontencie, żeby się klikało.
Okej. Ale to może coś szerzej możesz powiedzieć, jakoś zaprosić widzów na ten kanał.
A słuchaj, żeby zaskarbić sobie taką wiedzę, to trzeba zapłacić.
Tak? Ale pay-per-view trzeba kupić?
Nie, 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 słuchaj, ja mam swój, w sensie ja z Kasią, mamy taki plan, <laughs> że mówię ci, to trzeba posolić poważnie, żeby się dowiedzieć, jak zdobyć, jaki tam jest przycisk na YouTubie.
Mhm.
Jest srebrny? Jakie tam są przyciski?
Jest srebrny, złoty.
No masz srebrny na 100 i złoty na milion. I diamentowy jest na 10 milionów.
A jaki jest No to na diamentowy to trzeba, wiecie, posolić, bo taki będzie.
Diamentowy, tak?
Nieprawda, słuchajcie, będzie niedługo. Tylko jak
No będzie diamentowy, no kurwa.
Ile dajesz, Ada? Tydzień, dwa, trzy?
Nie, tyle nie.
optymistami, znaczy realistami, miesiąc.
No, no dobra. No.
Wiesz, ja... Miesiąc, wiesz, zależy na jakiej planecie, <laughs> nie na planecie Ziemi.
No i tyle.
Ale to nie macie kogoś tam docelowego, z kim byście chcieli. Ale ty rozumiem, że zawód zmieniasz, nie będziesz zawodniczką KSW, tylko w międzyczasie wywiady. Kasia wstaje rano o 5, jedzie do Tczewa i wieczorem nagrywacie wywiady.
Wiesz, no szczerze, tak już na poważnie, no to Kasia jest frontmanką, ona potrafi wszystko sklejać i tak dalej, wszystko robi od strony technicznej, to jest najważniejsze w świecie YouTube, ja nie będę tutaj gadać, że ja coś robię. Mój wkład jest niewielki, <laughs> jakby, żeby nie powiedzieć znikomy.
Czyli Ada Kreft nie będzie robić wywiadów?
No, może kiedyś, zobaczę, muszę się poduczyć, nie?
Od poniedziałku.
No od poniedziałku może nie, w poniedziałku jestem rano na treningu, a później w robocie. <laughs>
A gdzie pracujesz, tak zapytam, bo wiem, że Patryk Duński jest rybakiem, bo dużo zawodników nie jest zawsze w stanie tylko poświęcić 100-procentowy czas swojej karierze. Podejrzewam, że nawet Mariusz Pudzianowski po tym, co wstawia na Instagrama, że czasami jedzie gdzieś tym traktorem, więc pewnie od 5 rano ma co robić.
Pudzian to wiesz, on to robi po prostu, bo to lubi dla frajdy, on nie musiałby nic robić, a ja pracuję w rodzinnej firmie, sprzedajemy opał, wiesz, pelet, ekogroszek i tak dalej do domów i pracuję na pełen etat, 8 godzin dziennie. Rano robię trening, właśnie nie 8, bo dzięki tacie to mogę troszkę się spóźnić do pracy, jestem około 9 w pracy, bo na 7 mam tarczę do drzewa, zanim dojadę i tak dalej. Także no tym się zajmuję na co dzień, nie? A przy okazji biję ludzi w klatkach.
No to powiedz mi, bo zawsze mnie to ciekawiło prywatnie, czy sprzedaż peletu zależy od tego, jaka jest zima w Polsce?
Generalnie, wiesz, my jesteśmy
Bastionem.
ostatni na łańcuchu pokarmowym. Ceny są dyktowane przez producentów. Wszystko na jesień nigdy, powiem ci tak, nie kupuj nigdy opału, jak się zbliża zima, bo wtedy jest najdroższy.
Mhm.
Opał się kupuje latem.
Dobra.
Wtedy jest taniej.
Coś jeszcze na koniec, jakieś pozdrowionka do widzów.
Wbijajcie na gimbusiarski kanał Zajawka. <laughs> I tyle powiem. I okej, dziękuję bardzo za...
Dziękuję, widzimy się w Jantarze w przyszłym roku, tylko że trochę cieplej już będzie.
Tak, także mam nadzieję, że będzie tak samo super pogoda.
No, tylko trochę cieplej, trochę cieplej.
Tak, i wam też życzę diamentowego przycisku. Tak, wbijajcie na Sporty
Dziękujemy, dziękujemy. Channel i TV Foto.
Channel i TV Foto.
TV Foto. Dziękujemy.
Dzięki.